Pyszne dania obiadowe, desery i słodkości poleca szef kuchni Wiesław Lichota. Na naszym tarasie z najpiękniejszym widokiem w mieście kawa smakuje wyjątkowo. Restauracja w Centrum Kultury Muza w Lubinie dla Ciebie. Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonu.
Zespół Szkół Sportowych obchodził dziś potrójne święto. Oprócz 40-lecia istnienia i Dnia Edukacji Narodowej świeżo upieczeni gimnazjaliści i licealiści zostali uroczyście przyjęci do grona uczniów. O tym, że jest to placówka wyjątkowa, wiedzą i uczniowie, i grono pedagogiczne.
Że uczniowie mogą rozwijać swoje talenty sportowe, łącząc to z nauką, z pracą nad rozwijaniem innych umiejętności i zdolności, bo chciałam powiedzieć, że oprócz tych sukcesów sportowych, i chcę się pochwalić, że za poprzedni rok też zostaliśmy wyróżnieni pierwszym miejscem i jeżeli chodzi o szkołę podstawową i gimnazjum, w rywalizacji sportowej szkół Dolnego Śląska. Jesteśmy po prostu najlepsi. Ale pracujemy również z uczniami uzdolnionymi w innych obszarach.
Ma duże na pewno osiągi i liczę na to, że może mi się coś uda w tym sporcie.
Jest wysoki poziom edukacji, no i można wybierać pomiędzy dosyć, no jest po prostu dosyć dużo dyscyplin, między którymi można wybrać tutaj.
Barbara Szymańska jest dyrektorem placówki od 4 lat, ze szkołą jest jednak związana od ćwierćwiecza.
Na pewno szkoła dzięki nakładom gminy miejskiej Lubin wypiękniała, jest po remoncie, jest po termomodernizacji, jest doposażona, kolorowa, barwna, ale pamiętajmy, że na tamte czasy też to była bardzo dobra szkoła, która wychodziła naprzeciwko innym oczekiwaniom.
Wysokie miejsca zdobywane podczas olimpiad i konkursów przedmiotowych, a także znaczące osiągnięcia sportowe są najlepszą wizytówką Lubińskiego Zespołu Szkół Sportowych na arenie ogólnopolskiej.
Zespół Szkół Sportowych po raz kolejny zdobył Mistrzostwo Dolnego Śląska w klasyfikacji sportowej. Również wyniki z egzaminów są na satysfakcjonującym poziomie. Placówka rozwija się dobrze, w związku z tym oczywiście tylko się chwalić i cieszyć z tych osiągnięć uczniów, a to dzięki nauczycielom i całej pracy również sztabu ludzi związanych ze szkołą, czyli administracją, obsługą.
Jest to świetna szkoła.
Co widać na zewnątrz i jak wygląda, jakie ma obiekty sportowe. Wspomnę tu o nowoczesnym basenie, ale także o całym ośrodku sportu i rekreacji, z którego na co dzień mogą korzystać uczniowie szkoły.
Jak na urodziny przystało, były wspomnienia, tort i życzenia na najbliższe lata.
Świętem dla nas nauczycieli jest zawsze moment, kiedy przychodzą do nas nowi uczniowie, kiedy szkoła tętni życiem. I jubilatce tego właśnie życzę, żeby przez następne dziesięciolecia była gwarna, wesoła i pełna chętnych do uprawiania sportu.
A spełnienie tych życzeń nie będzie trudne, bowiem szkoła cieszy się dużym zainteresowaniem wśród uczniów i ich rodziców, którzy właśnie tej placówce powierzają trud wykształcenia swoich pociech.